Warty blisko trzydzieści dwa miliony złotych kompleks szkolno-przedszkolny przy ulicy Róży Wiatru we Wrocławiu to największa oświatowa inwestycja w mieście, która częściowo zostanie oddana już w tym roku szkolnym.
W tym roku zostanie zrealizowana pierwsza część dotycząca przedszkola i klas jeden trzy, natomiast w następnym roku, w następnych latach starsze klasy cztery sześć, blok sportowy, biblioteka.
Przygotowanie do nowego roku szkolnego w mieście to nie tylko przeprowadzone remonty i inwestycje. Wrocławska oświata może pochwalić się coraz większą liczbą szkół z klasami dwujęzycznymi. W ośmiu gimnazjach i czterech liceach uczniowie uczą i porozumiewają się z nauczycielami w językach angielskim, niemieckim, francuskim, hiszpańskim i włoskim. Uruchomionych zostanie także pięć poradni, w których uczniowie w razie potrzeby będą mogli liczyć na pomoc psychologiczno-pedagogiczną. W ramach rozszerzenia oferty edukacyjnej dla uczniów będą organizowane różnego rodzaju dodatkowe zajęcia, na przykład z robotyki. Wrocławski Wydział Oświaty po Politechnice i Uniwersytecie Wrocławskim nawiązał również współpracę z kolejną z uczelni wyższych.
Podjęliśmy współpracę z Uniwersytetem Przyrodniczym. Studenci architektury krajobrazu opracowali koncepcję zagospodarowania terenów wokół placówek. Osiem takich placówek. W tym roku będziemy je sukcesywnie realizować, także również tereny wokół placówek będą się zmieniały.
Wraz z pierwszym dzwonkiem we wszystkich trzystu dwudziestu ośmiu wrocławskich szkołach naukę rozpocznie prawie siedemdziesiąt osiem i pół tysiąca uczniów.